Witajcie, grupa eksploracyjna N S Kazan. Drugi dzień na szlaku muzeów. Zapowiadać się może być ciekawy. Co przyniesie, to zobaczycie za niedługo sami na materiale nowym. Kolejnym, drugim dniu tutaj w Zakopanem. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, dowiedziałem się, że tu jest jakieś słynne, fajne muzeum. Więc idę zobaczyć, gdzie jest. Może znajdę. A jak nie znajdę, no to będę dalej szukał. Drugi dzień, przydałby się coś zrobić. Przystanek. A zobaczymy tutaj. Zobaczymy. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Jest. Znalazłem. Popatrzcie sami. Muzeum Kornela Makuszyńskiego. To się biorę do roboty. Witajcie kochani. Grupa eksploracyjna N S Kazan. Yy, dzisiaj zwiedzimy Muzeum Kornela Makuszyńskiego w Zakopanem. Yy, z tego co wiem, to on tutaj mieszkał. Tak jak wspomniałem, jestem przed wejściem do Muzeum Kornela Makuszyńskiego, gdzie tutaj w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy mieszkał w tym domu właśnie Kornel Makuszyński. A na cześć jego tutaj postawili pomnik. Pomnik symbolizujący właśnie jego osobę oraz, yy, do bajki stworzonej przez niego Koziołek Matołek. I tak to teraz wygląda postać Koziołka Matołka oraz postać Kornela Makuszyńskiego razem z datą urodzin i datą śmierci. Budynek muzeum tak wygląda. I zabieram Państwa teraz do zwiedzenia tego oto muzeum.
Nie będziemy długo czekać, po prostu idziemy. No to wchodzimy do góry do Muzeum Kornela Makuszyńskiego na pierwszym piętrze. O, to będzie tutaj. No i wchodzimy do pierwszego pokoju. Taka informacja, że Kornel Makuszyński to pisarz dla dzieci i dorosłych. Mieszkał w trzech miastach Polski, w dawnym Lwowie, Warszawie i Zakopanem. Kornel Makuszyński w okresie swojego życia był popularnym dziennikarzem, pisarzem i społecznikiem. W swoich książkach potrafił stworzyć bohaterów, którzy wnosili w życie szacunek dla dorosłych, szacunek dla rodziców i wychowawców oraz kolegów. Wszystkim dzieciom darował wielki skarb, czyli uśmiech, znajdujący się w gabinecie pisarza. Przy tym biurku, co jest tutaj pokazane, Kornel Makuszyński pracował. A na biurku znajdują się przybory do pisania, noże artystyczne do rozcinania listów, gazet, zegarek francuski, fotografie. Koziołek Matołek i inne obrazy. Po śmierci pisarza wy- wykonano odlew ręki i maskę. Dodano fotokopię pisma Kornela Makuszyńskiego. W gabinecie mamy liczne obrazy malarzy polskich. Jeden obraz francuski i dwa chińskie. Posiadamy także zbiory wschodnie z osiemnastego wieku, takie jak beret, taboret zdobiony masą perłową oraz dywanik perski z osiemnastego wieku. I tak to tutaj ładnie wygląda. Tak jak już wcześniej wspomniałem, te zdobione talerze, dywanik perski, piec kaflowy, obrazy, biurko, przybory i odlewy. Przechodzimy do pokoju numer dwa, to jest sypialnia.
W sypialni pisarza znajdują się obrazy polskich malarzy o różnej tematyce, fotografie rodziców Janiny Makuszyńskiej oraz szafa. Szafa na ubranie z wieku osiemnastego, dwa lustra z wieku osiemnastego, stolik do gry w brydża. Wszystkie krzesła i fotele są francuskie. Nad łóżkiem pisarza widzimy dwa perskie dywany. Tu są ładnie pokazane właśnie te lustra. Tu jest szafa. Na szafie są skrzyneczka, obrazy nad szafą. Perski dywan, proszę bardzo, nad łóżkiem. Coś pięknego. Pokój trzeci, gdzie pójdziemy, to pokój ten będzie posiadał obrazy malarzy polskich. Jeden obraz włoski, dwa japońskie. Tu jeszcze rzut. Więc wchodzę do tego pokoju trzeciego. Tak to wygląda. Ten pokój trzeci. I tutaj pod oknem znajduje się sekretarzyk namalowany pałacowym z osiemnastego wieku. Na tym biurku poustawiane są fotografie przyjaciół pisarza i rodzice żony Janiny. Jest tam także fotografia Kornela Makuszyńskiego. Szukamy pana w czarnym berecie i jasnym płaszczu. To jest ostatnie zdjęcie pisarza. Na głównej ścianie, to jest tutaj chyba, albo tutaj. Ale nie, główna ściana jest tutaj. To tutaj wisi właśnie piękny obraz włoski. Madame z dzieciątkiem. Niżej sekretarzyk pisarza z dwudziestego, nie dwudziestego, tylko osiemnastego wieku. Na nim leży album z licznymi fotografiami z pobytu pisarza w sanatorium dla dzieci w Rabce.
Kornel Makuszyński odwiedzał szkoły, sanatoria, spotykał się nawet z młodzieżą. Czytał im swoje książki i zawsze uważał, że każdy problem dziecka jest najważniejszy. Więc przejdziemy do pokoju za, nie, za chwileczkę czwartego i piątego. Ale taką ciekawostkę jeszcze powiem, że duży obraz to teściowa pisarza. Dalej mamy komodę, na której stoi zegar francuski z osiemnastego wieku. Powyżej są portrety aktorek francuskich oraz wschodnie nakrycia głowy męskie i żeńskie obok maseczki japońskie nad piecem kaflowym. Trzeci sekretarzyk to biurko pani Janiny Makuszyńskiej. Leży tam pióro, którym się dawniej pisało, obok sekretarzyka. Obok sekretarzyka tutaj jest, to jest to właśnie, co pokazuję. Wieszam rysunki do książek Kornela Makuszyńskiego, dobrych polskich rysowników, malarzy. Ponieważ najbardziej pamiętacie przygody Koziołka Matołka, więc je szybko odszukacie. I na ścianie wisi tutaj duży dywan perski z osiemnastego wieku, dalej kapliczka Matki Boskiej, dwa obrazy polskich malarzy, dwa obrazy japońskie i dalej malarstwo już jest polskie. Przechodzę tutaj teraz do pokoju wystawowego. Pokój czwarty, czyli pokój dokumentacyjny. Są gabloty. W gablotach i na ścianach znajdują się dokumenty dotyczące pisarza. Dyplom z Uniwersytetu we Lwowie. Wyróżnienie za działalność literacką od rządu polskiego, francuskiego, włoskiego i rumuńskiego. Piec kaflowy. Gablotki. W gablotkach są także książki tłumaczone na kilka języków europejskich i na język hebrajski, czyli żydowski. Liczna dokumentacja Kornela Makuszyńskiego jako społecznika, dyplom klubów sportowych, takie dyplomy honorowy obywatel miasta Zakopanego w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, honorowy prezes Związku Podhalan w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, Liczne dokumenty. O. I przechodzimy dalej. Przechodzimy przed przedpokój. O przedpokoju powiem za chwilkę. Wchodzimy tutaj do kolejnego, gdzie są właśnie te liczne dokumenty, które świadczą, że Kornel Makuszyński swoim życiem społecznym i literackim dawał wzory do naśladowania i młodzieży, i dorosłym. Zawsze mówił, że polskie dzieci są smutne, dlatego w swoich książkach staram, starał się je rozświetlić. Pisał o radości życia, o dobroci i o uśmiechu. Rzut, jak to ładnie wszystko wygląda. Naprawdę muzeum na żywo warto obejrzeć i zobaczyć na własne oczy. Tu są te książki tłumaczone i tutaj rysunki, kałamarz się zachował i zdjęcie Kornela. A w przedpokoju tutaj, jak wchodzimy, znajdujemy tutaj wystawę rysunkową do książek Kornela Makuszyńskiego wykonaną przez młodzież szkół imienia pisarza. Młodzież ta jest zrzeszona w, w kręgu przyjaźni i nie tylko rysuje, pisze, także wiersze, śpiewa o uśmiechu, który nam wszystkim darował, gdzie oczywiście też podpisuje się swoim imieniem i nazwiskiem. Więc tym końcowym przedpokojem żegnam się. No i wyszliśmy. Trzeba schodzić. Żegnamy się już z Muzeum Kornela Makuszyńskiego, które się znajduje na pierwszym piętrze. I idziemy zwiedzać kolejne drzwi. Oczywiście zamknę. No i to by było na tyle. Jeżeli się materiał spodobał, bardzo był ciekawy, a ja sądzę, że był ciekawy, to zapraszam serdecznie do odwiedzenia na żywo tego Muzeum Kornela Makuszyńskiego, bo naprawdę warto. Oraz zapraszam do polubienia naszej grupy, jak jesteś nowy, do subskrypcji, do komentowania, do do po prostu oglądania naszych pozostałych filmów. A ja z celowego materiału z Muzeum Kornela Makuszyńskiego się żegnam i pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Kazan. I jeszcze pokażę taki rzut na koniec tego miejsca. Na koniec to jeszcze tak wygląda, że są drzwi wejściowe. Informacja, że to jest Muzeum Kornela Makuszyńskiego oraz tablica, że to jest właśnie w tym domu w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy mieszkał Kornel Makuszyński. Opolanka to się teraz nazywa dom, bo to był dom, teraz jest muzeum. I słynny tutaj pomnik właśnie z koziołkiem Matołkiem ze słynnej bajki oraz portret Kornela Makuszyńskiego. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam Kazan.